Nieznany morderca atakował mieszkańców Nowego Orleanu, używając siekiery. W jednym z listów do gazet twierdził, że oszczędzi życie tym, którzy będą grać jazz w swoich domach. Sprawca nigdy nie został złapany, a motyw jego zbrodni pozostaje niejasny. Wiosną pewnego roku w stanie Louisiana doszło do ataku o przypadkowych zamiarach. Jakiś szaleniec toporem terroryzował to miasto, ludzie pozostali w domach i nie odsłaniali zasłon. Nieznany został motyw ani nazwisko sprawcy. Standardowo dla tych czasów listy trafiły do prasy. Żaden włoski imigrant ani jego rodzina nie mogli spać spokojnie ani chodzić po chodnikach. Kiedy zaczęli uważać, to kat zaczął się włamywać przy użyciu topora. Próbował drzwi wyłamywać, tajemnicą zostanie. Skąd znał wszystkie te adresy, ofiary niby z przypadku, ale mają wspólne cechy. Atakował jak szalony i zadawał straszne rany, chociaż często był widziany, nigdy nie został schwytany. Podejrzanych było mało, jakby nikt się nie przejmował, czemu ktoś włoskie korzenie za cel ataku obierał. Mister Axe wychodzi z domu, dzieci proszę schować, Mister Axe to chory zwyrol, makaronu mu nie podasz. Na pulpety chciał przerobić niejedną włoską rodzinę, swym toporkiem rozłupywał wszystko od drzwi aż po szyję. Ktoś przypisał mu nazwisko zastrzelonej ofiary bez dowodów, że pan Manfred był z tym powiązany. Może to porachunki są w stylu Ojca Chrzestnego od 19 roku, nie umiemy dojść do tego. Ktoś napisał list, że jazz to będzie ratunek i ci, co zatańczą, nie poczują ciosu w głowę. List podpisał nieznacząco jako demon samych piekieł, uprzedzał o swych zamiarach, ale każdy list to przekręt, nie każda ofiara zmarła, ale każda się męczyła. Brak precyzji w uderzeniach to amatorska zagrywka, niby chciał zostać mordercą, a był taki nieudolny, chociaż częściej okaleczał, to na pewno był brutalny. Kiedy zamordował dziecko objęte w ramionach matki, przestał być ikoną mordu, za to przypięto mu łatkę inspiracji rozpruwaczem i naśladowaniem zbrodni, lecz czy on był jego fanem, pozostanie tylko fikcją. Znalazł swoje brudne miejsce nie tylko w tych aktach zbrodni. Artyści wszystkich gatunków okazywali się płodni. John Davila nawet stworzył mu cały album jazzowy. Ten nieznany sprawca jest jak topór, nie wychodzi z głowy. Mister Axe wychodzi z domu, dzieci proszę schować, Mister Axe to chory zwyrol, makaronu mu nie podasz. Na pulpety chciał przerobić niejedną włoską rodzinę, swym toporkiem rozłupywał wszystko od drzwi aż po szyję. Ktoś przypisał mu nazwisko zastrzelonej ofiary bez dowodów, że pan Manfred był z tym powiązany. Może to porachunki są w stylu Ojca Chrzestnego od 19 roku, nie umiemy dojść do tego.